Let's go.
Jest!
Lecimy!
Co?
To jest ten jeden.
Ktoś bo mówił, że ktoś sam co taki mały.
Dawać, dawać.
Mój Epsilon. O, da, nie.
O.
O, dzięki za... O.
Jedziemy sami.
Dupę. Chuj w dupę wam.
Kto zapytał, że jestem taki mały?
O, poleciało ciało do góry. O, jaki niziołek.
<laughs>
Pierdolę, idzie.
Jestem trudniej do trafienia.
Jaki niziołek. Ty, dziecko, trzeba... Kto zatrudnił dziecko na strzelnicę? Jeszcze na czarno.
O!
Na czarno dziecko ktoś zamówił. Dzisiaj nie ma dzień z pracy z dzieckiem. Dzisiaj nie ma zabierz dziecko do pracy.
Ten z firmy z Chin. Z temu.
No ta, z temu, <laughs> z temu.
Z temu przywiozłem.
Z temu, tak. Czekaj, sprawdzę co... Nic tu nic nie ma, jak zwykle.
O. Monetka! Druga monetka!
Co? Gdzie? Daj monetkę.
Patrz.
Daj monetkę.
Patrz.
O, monetka. O, piłka, dobra.
Cukierek!
Piłka.
O! Różowy cukierek dostałem.
O, świetnie. Dostałem jakiś efekt, uważaj, tam jest piłka.
Powiem tyle, trzeba być głuchy, żeby mnie słyszeć. O nie.
Aha, dobra, świetnie, dobra.
Się boję, że piłka wyleci, a nie, że tak.
Dawaj, chodź, idziemy stąd. Pewnie MTF włączył.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun. SCP-049 contained successfully by Chaos Insurgency.
Masz radio?
Nie.
Dobra. A, to wygraliśmy. A, jeszcze MTF-y zostały. O, dzień dobry.
To za bardzo, wam się za bardzo powodzi, naprawdę.
Koniec gry jest.
Aha, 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 taki jesteś?
Co?
Ale dostałem.
No dobra była gra. Nic nie zrobiłem, bo myślałem, że był MTF. Zrestartował. A nie, to trzeba od środka zrestart. To jest od środka restart. A ja myślałem, że... A no tak, bo ktoś ze... To... Aha, dobra. Personel klasy dupa, jak to miło. Dupak.
Witam.
Witam. Chodź, idziemy. Idę tutaj.
Ale to w tą stronę.
A ja nie wiem, gdzie iść.
Prawie zawsze idziesz w ten, prawie zawsze idziesz w lewą stronę.
O, naukowiec, dzień dobry panu.
Chyba że po prawej stronie masz...
Myślę, że nie mam broni, co nie?
Hej.
Nie masz broni.
Czemu uczycie się? Uczysz grać?
Nie, Nie, po prostu mówię, W sensie, bo wiesz, ja nie pamiętam layoutów, ale jedyne co wiem o lajcie to to, że statystycznie najbardziej się opłaca trzymać lewej ściany od klas tupaków.
Nie. Tak. Tak samo.
Od Tych.
Pies. Piesa. Boże, co to za mikrofon? Trzeba szybko generatory aktywować.
No.
Jak dzień mija?
Dobrze. Jo ma schizofrenię i gada sam do siebie.
No nie. <laughs> Idę zaraz.
No i tam.
Ja słyszę głosy.
Hejka, ja idę pokazać, jak się gambluje.
Głosy w głowie.
Nie no.
Mroczny anioł będzie jego głosami w głowie.
O nie.
Nie, on ma takie głosy w głowie, że on wie, jak
No tak.
To tylko twoja wyobraźnia.
ten, że one mu pomagają uciec.
Ja mam schizofrenię, to
No.
Wszystko mówią.
Ja pokażę, jak się gambluje.
On ma chyba schizofrenię.
Gambluje się tak, o.
Nie no, ty nie rozumiesz.
Mikrohit, teraz.
Te głosy podpowiadają, jak uciec.
500 może być. Wiem.
Widzisz?
Kolejna 500.
500 zebrał, widzisz?
Private.
O.
Co on robi?
Miałem już zginąć, ale to, że ja żyję, to jest cud, nie?
No.
Proszę.
No, to jest pewnie, nie wiem.
No, mikro!
No i tak się gambluje, nie?
O,
Się gambluje.
Cholera.
Ale zgamblował.
Ale że tego ogarnął, pierdzielę.
No.
To, że wy nie potraficie gamblować, to już nie moja sprawa.
Aha.
Mnie pies zabił.
Ja to wiem.
Ty się osoluje STP.
Już tam mi Pablo sprzedał wszystkie wasze zagrywki.
O, serno.
Dawajcie, idziemy.
Mam snajperkę, więc się rozwalamy wszystkich tak nawet.
Powiem wam, że skibidi Toilet.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Protocols until an MTF squad reaches your destination.
Wybiła 12 w Radiu Z. Jaki gremlin! Każdą puszkę amunicji zabierze. O, Diklas. Niech ktoś otworzy.
Czekaj, On nie wyjdzie, on nie wyjdzie, czekamy.
Nie, ja chcę go zabić.
No.
Ja chcę go zająbać. Dawać go. Nie ma go. Generatory, pamiętajcie o generatorach.